Cześć, to znowu ja w kolejnym dniu naszego wyzwania na bosaka. Yy, dzisiaj przyjmiemy sobie taką pozycję, <coughs> gdzie nogi są ugięte, yy, pięty są razem, palce na zewnątrz, usiądź sobie swobodnie, wydłuż kręgosłup, wyciągnij się przez szczyt głowy, ustaw dłoń w linii biodra, drugą rękę ustaw po przekątnej, zrób wdech i z wydechem zgięcie boczne, sięgnij, wróć do centrum. Zrób zgięcie boczne, siedzisz na pośladkach cały czas i wróć. Z wydechem sięgnij i wróć. Przejdź na drugą stronę. Weź wdech, z wydechem zrób zgięcie boczne, sięgnij, wróć do przekątnej. Zgięcie i wróć do przekątnej. I jeszcze raz. Wróć do przekątnej, wróć do centrum. Skrzyżuj ręce na klatce piersiowej. Zrób wdech i z wydechem robimy sobie małą rotację. Centrum, wdech i wydech, druga strona, zrotuj. Centrum, wdech, wydech, rotacja. Staraj się nie ciągnąć barkiem, nie ciągnąć na siłę głową. Zupełnie na luzie. Tyle, ile tej rotacji tak naprawdę tam jest. I wydech. Wróć sobie do centrum. Teraz zmień e, ustawienie nóg. Stopy nieco szerzej niż na szerokość bioder. Flex, czyli pięty są wypchnięte, palce są nad piętami. Wyciągnij ręce do boku. Zrób wdech z wydechem, zrób rotację, skręć i wróć centrum. Z wydechem skręć, cały czas rośnij, wyciągaj się, wydłużaj kręgosłup. Nie staraj się sięgnąć jak, na, jak najdalej albo skręcić się jak najdalej. Staraj się cały czas wydłużać kręgosłup, rosnąć. Jeżeli jest niewygodnie, yy, możesz na czymś usiąść, możesz ugiąć sobie kolana na spokojnie. Wydech, rotacja i teraz sięgnij ręką po przekątnej stronę stopy. Oba pośladki siedzą, dociśnij mocniej pośladek po przekątnej, wydłuż, nie podsuwaj barku w stronę mm, ucha. Wróć sobie krąg po kręgu do centrum, wróć. Z wydechem zrotuj, sięgnij. Pamiętaj, że siedzisz cały czas na obu pośladkach, wydłużaj się przez szczyt głowy, wróć krąg po kręgu góra i do centrum. Zrotuj, wydłuż. Wróć, urośnij. Wydech, zrotuj. Sięgnij. Wróć do centrum. Wydech, rotacja. Sięgnij. Siedzisz na pośladkach, dociskaj mocno pośladek po przekątnej, zrotuj, sięgnij, dociskaj, wydłużaj, szukaj długości łopatki, barki daleko od uszu. Wróć sobie do centrum, jeszcze po razie, zrotuj, sięgnij. Wróć krąg po kręgu góra, zrotuj, sięgnij. Wróć krąg po kręgu góra, wróć do centrum, opuść ręce. Przejdziemy sobie teraz do leżenia na brzuchu.
Ułożymy sobie ręce, nogi, ręce długie. Pamiętaj o kostce lodu, która jest pod pępkiem. Głowa jest w przedłużeniu linii kręgosłupa, podniesiona nad matę. Unieś ręce do góry i teraz z wydechem przenieś wzdłuż tułowia. Ugnij, przenieś do przodu, obszerne, duże koło, tudzież półkole i ugnij. Wyciągnij, wydłuż, łopatka daleko od uszu i pępek jest cały czas aktywnie nad matą. Wróć. Wyciągnij, wydłuż. Wyciągnij, brzuch aktywny. Wydłuż. Wyobraź sobie, że płyniesz i odpychasz wodę wzdłuż ciała. Wdech i z wydechem. Wdech, wydech. Ściągasz, ściągasz łopatkę w dół. Wdech. Ostatni raz. I wystarczy. Odłóż teraz dłonie nieco szerzej i dalej. Brzuch cały czas jest aktywny i z wdechem zacznij unosić. Czoło, wzrok, nos, delikatnie mostek nad matę i wróć dół. I znowu unieś czoło, wzrok, nos i wróć dół. Wdech, unieś czoło, wzrok, nos, wydłuż kręgosłup, brzuch jest aktywny i wróć. I unieś czoło, wzrok, nos i wróć. Przekręć się do leżenia na boku. Odłóż głowę na bicepsie, górna ręka wzdłuż tułowia. Talia jest aktywna, czy talia zwężona, aktywna, z wydechem. Uuu, zaczyna się walka o przetrwanie. <laughs> Wydech góra i wdech dół. Góra, wydech i dół, wdech. Wydech, góra, dół. Wydech. Hmm? Góra, wydech. Górna ręka wzdłuż tułowia. Talia nad matą. Wydech. Hmm? Długa noga, sięgaj, wydłużaj. Ostatni raz góra i dół. Wystarczy. Przekręć się do leżenia na drugim boku. <laughs> Talia znowu aktywna. Ręka wzdłuż ciała, z wydechem unieś na szerokość bioder. Nie staraj się unosić zbyt wysoko tej nogi. Ona wędruje tylko na szerokość bioder, talia jest nad matą, biodro jest nad biodrem, co bardzo istotne i ważne, żeby nie było gdzieś z tyłu, albo z przodu, albo w jakiejś innej konfiguracji. I wystarczy. Opuść nogę, przekręć się na chwilę do leżenia na plecach. <clears throat> Unieś kolano nad biodro, wyprostuj nogę do sufitu, znowu na tyle, na ile jest to dla Ciebie e, komfortowe. I zaczynamy krążenia koła nogą. Tak jakby stopa rysowała koła na suficie. Na przykład ta noga nie musi być super wyprostowana, druga noga może być ugięta, kręgosłup jest neutralny, sprężona talia, zamknięte żebra, szyja, barki aktywne. Wyobrażamy sobie i w drugą stronę. Wyobrażamy sobie, że nasz tułów jest totalnie nieruchomy, a rusza się tylko noga. I stop, uginamy, odstawiamy. Zmieniamy nogi. Klatka otwarta. Jak najmniejszy ruch e, wszystkiego innego poza nogą. I stop w drugą stronę. I wystarczy. Odstaw, weź wdech, z wydechem przechyl miednicę. Wchodzimy sobie do góry, do mostu. Przenieś ręce za głowę i krąg po kręgu wracamy do leżenia na macie. Ręce wracają wzdłuż tułowia. Z wydechem przechyl miednicę. Kolana na szerokość bioder, przypominam, nie schodzą się do środka, ani nie rozchodzą się na zewnątrz. I krąg po kręgu w dół na matę. Wydech, przechyl na siebie miednicę, wyjdź do góry, otwórz klatkę i krąg po kręgu dół, ręce wzdłuż tułowia. Ostatni raz przechyl, nie spiesz się nigdy w, nigdzie w tym ruchu. Poszukaj długości, dokładności. Wychodzimy sobie do linii, tak żeby się znajdować pomiędzy łopatkami. Wdech i wydech. Krąg po kręgu, dół, tutaj dokładnie. Jeżeli czujesz, że już nie możesz i Twoje plecy są sztywne, kiedy zostawiasz ręce, po prostu podnieś ręce troszeczkę szybciej i wróć na matę. Podnieś nogi jedna po drugiej, chwyć się za tyły nóg, weź wdech, z wydechem podnieś głowę kołyską, wstań do siadu albo przez bok. Bardzo dziękuję Ci za dzisiaj i do zobaczenia już jutro.